Eat time.
Pam, pam, pa, pam, pam, pa, pam. Pam, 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 pa, pam, pam, pa, pam, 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 pa, pam, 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 pam.
Ciopong. Ej, mam skina.
Ja też mam.
O, wszyscy u mnie mają.
O, siema Rox.
Roxu, dołącz się do ciuchci.
Nie, bo to jest dla gejów.
Sam jesteś dla gejów.
Tak, dziewczyna się przyłączyła? Serio?
To ja idę za dziewczynę.
I tak wygląda, jakbyś se fapał.
Kurwa, jakiś facet.
<laughs>
<laughs> No Roxu, nie psuj.
Nie psuj!
Ale wy szybciej zapieprzacie.
Dobra, no.
Ej, co jest? Aha, przestałem biec.
<laughs> Dobra, czekajcie. 3, 2, 1. O fuck.
Ciu, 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 ciu.
Ej, fuck, nie działa mi F9. O, działa mi F9.
Ciu, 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 ciu.
Siemano, witajcie ludzie, tutaj Bartorek.
Ciu, ciu, ciu.
Ze mną jest ten, no, jakoś, Krzysiek i Rox. Nie ładują mi się tekstury. Dobra, ładują mi się tekstury.
Jestem stopkiem siana.
Gramy w hide and seek. Gramy w hide and seek, a ja jestem drewnem.
Ana, Ana, Ana.
<laughs>
Jesteś deseczką.
Boże.
<laughs> Boże.
Jestem drewnem.
A ja jestem czymś fajnym.
Jakby to było coś nowego, że jestem drewnem.
Jesteś płaski.
I fuck, jaka mam... O, shit! Super, szukają już, a ja sobie biegnę.
Ty, a ja stoję w miejscu.
Jolo.
A ja też stoję w miejscu.
A ja biegnę.
A czym jesteś?
Ja jestem stopkiem siana.
A ja jestem tym. Jak to się nazywa? Tom.
Kopadełkiem.
Nie, ten płotek, ten z kobla.
No to cobble fence.
Stonowy płoteczek. Aha, chyba sobie gadam, a mam mikrofon oddalony od mordy jakieś 3 metry, ale to detal. Pozdro 600.
Jolo, wskakuję do wody.
A więc hej, cześć, witajcie, ja jestem Krzysiek i po tym krótkim wstępie witam was na Hide and Seek.
Dobra, skoczyłem w wodę.
Ze mną dzisiaj jest Bartorex, a także Roxal Games, <laughs> który nie włączył nagrywania, pozdro.
Pierdziele nagrywania nie włączyłem. Tak. Nagramy jeszcze jedną rundkę.
Ta.
No spoko. I dzisiaj będziemy sobie grać w League of Legends.
Dobra. Co?
Co? <laughs>
<laughs> Okej.
Myślałem, że pogramy sobie w Lola potem.
<laughs> No tak.
Tak, tak.
Ej, dobra, bo my tak w sumie stoimy w miejscu, może pogadajmy o czymś ciekawym.
Pogadajmy o tym na przykład, że skrzypi mi fotel, znaczy nieważne. Pogadajmy o tym na przykład, że muszę poprawić fizykę i wy możecie napisać w komentarzu, jakich wy macie nauczycieli, bo ja mam fajnych nauczycieli. A Bartek, jakich ty masz nauczycieli?
Ej, a co masz teraz? Co masz teraz na fizyce?
Teraz?
No.
Czekaj, gdzieś tu mam zeszyt. Pozwólcie, że się oddalę.
Ja teraz mam magnetyka itp.
Zeszyt od fizyki. O dobra, mam zeszyt od fizyki. Nie jest źle, nie jest źle.
Oczywiście już ci mówię, Bartku, co mam teraz. Ostatni temat to było... Poznajemy zasadę dynamiki Newtona.
Proste.
Znaczy to było poznajemy trzecią zasadę dynamiki Newtona.
Ale to nie jest trudne, to się da nauczyć.
No to nie jest trudne, to jest fajne. Gorsze było...
Ja teraz będę miał fizykę kwantową. Czy jakoś tak tam się nazywa.
To jest fajne. Gorsze było, jak były te ruch jednostajny, przyspieszony i tak dalej.
A ta, to jest straszne.
No, dlatego...
W ogóle ja nieuk jestem i tyle.
Ja też jestem nieuk, ale muszę się uczyć.
Zeszyty mi z szafki wypadły, to był zamach. W 8 sekundzie słychać strzały.
<laughs>
Co?
<laughs>
Boże, jak ci sklep...
Oh my. O, właśnie mi się przypomniało, że chyba dostanę bana, bo mam skaner zainstalowany. Sorry? To ja to ocenzuruję, żeby nie było widać.
LOL.
Znaczy to jest minimapka, nie? Jeszcze się zbagowała. O, idzie koleś. Idzie hopek. Au.
Ej, dobra, a wy macie jakieś profile w klasach, czy nie?
A, znalazł mnie. No, ja ogólnie chodzę do takiej gym bazy i z technikum, nie? I tak jakby możesz sobie wziąć zajęcia dodatkowe z czegoś tam, jeżeli chcesz na przykład iść do technikum, czyli na przykład reklama, tak jakby, nie? Coś tego typu. Patrzcie, blow! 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 I tak się nie lubię. No. No właśnie, tak to wygląda.
A ty, Rox? Czy ty masz ogólnokształcące?
Ja mam ogólnokształcące.
Ja mam liceum ogólnokształcące, ale profil klasy mam.
A ja nie, bo ja jestem gimbaza trzecia.
A ja pierwsza liceum.
Pozdrawiam moich ziomków.
A ja jestem druga, drugaczki, buziaczki.
A ja jestem pierwsza liceum.
No debilu!
Roxu, ty pałeczko, uderzyłeś mnie.
Ej, wy się ten? Kto z was szuka?
Krzysiek.
I ja, Roxiu, zatrzymaj się, misiaczku, ty mój.
Ja jestem stogiem siana, taka podpowiedź.
Też byłem stogiem siana. Pomszczę cię. Roxu, pomszczę cię. Ty jesteś dobry w parkurze, ale nie uciekniesz. Laga miałem! Chłopie, łapać tego gnoja! Łapcie tego stąd schodka, no! Co za debile, no niczemu nikt za nim nie biegnie. No come on, come on, dorwę gnoja! No, dorwę go! No jeszcze tak mało brakuje! No stój, pipo!
<laughs>
No łapcie ten kawałek drewna, znaczy kamienia. No czemu?
<laughs>
<laughs>
Jaki śmiech! Aaaa!
Nie!
Tak!
You're chocolate. I see fire inside the mountain. I see fire.
Dobrze, teraz znaleźć tylko Bartka. Ksywka bananek.
Szukaj tu, szukaj tam i tak ciebie w nosie mam.
Nie mam.
Zgaduję, że jesteś pod wodą, bo ty zawsze jesteś pod wodą.
Serio 20 sekund.
Lol, nie?
Ogólnie bym wbijał pod wodę cię sprawdzać, ale mam shadery i gówno widzę, więc sobie podaruję.
O fuck, zrobiłem jolo i koleś mnie bije. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
O. No zabij to stop. O my god, on to wygra.
Jest, wygrałem! Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah.
Gramy jeszcze raz, to nagrywam. Gdybym Krzyśka przez przypadek nie uderzył.
Fuck yeah.
Roxu, ale to było takie... A więc tak, to była pierwsza runda. Naprawdę przebiegała ona fascynująco.
Dobra, ja robię cięcie i widzimy się w drugiej rundzie.
Widzieliście ten magiczny pościg. Ja tutaj zrobię jakieś cięcie, a ja nie będę w sumie robić cięcia.
A ja zrobiłem cięcie.
Widzicie tutaj mój nick. Dobrze, jeszcze raz na 44?
Ale czekajcie.
No.
Ja uwielbiam ją.
Gdzie jest 44?
Ona tu... Ej, co? Serwer jest full?
Już.
Dlaczego? O, jestem już, spokojnie.
Ja też.
O. Chodźcie, zróbmy ciepączek.
Czekaj, muszę sobie wybrać tego.
Drukarka się psuje, Roxu.
Wszedłem.
Dobra, willa.
Plum.
The rules.
Ale będzie... Mam nadzieję, że nie dostanę bana za mapę, choć... W sumie czekajcie, da się ją jakoś wyłączyć?
Gdzie jest Rox? O, jest Rox.
Ale to było epickie, jak mnie Krzysiek goni.
Mapa...
A wiecie, że tak naprawdę byłem drewnem?
O.
I w ogóle to mówiłem na samym początku?
Nie. Kłamiesz.
O, dobra. Ukryłem mapkę, jest spoko.
Zobaczysz na nagraniu.
Zobaczysz na nagraniu.
Ej, ale teraz pokazuje mi Concordy, nie wiedzieć czemu.
Konkordy.
Concordy. Ej, to spoko nawet, widać moje Concordy, jej.
Konkordy.
Lepsze to niż mapa. Concordy. Concordy. Kon Bartek. Bartek, opowiedz nam, dlaczego masz skina kurczaka.
Bo Konkordy.
A nie kaktusa.
Dlaczego mam skina kurczaka?
A nie kaktusa.
Konkordy. Konkordy.
Ej, skoro Bartek na ciebie wszyscy mówią baton, to powinieneś mieć skina batona.
Dobra, czekaj, włączę nagrywanie, bo będzie historia o tym, dlaczego mam skina kurczaka.
Ja też.
Włączyłem nagrywanie, ponieważ jest rozkmina, dlaczego mam skina kurczaka. Skina kurczaka mam dlatego, że robiliśmy Krzysiek Spawner Movie TV było i miałem mieć do nagrywania przecież skina kurczaka, a mi się nie chce zmieniać na kaktusa, a że mówią na mnie baton, to powiedzieli, że muszę mieć batona, a mi się nie chce włączać.
A weź się tak zatrzymaj, weź się tak A, już mniejszy.
Nie.
O, dobra.
Co to jest za mapka? O nie!
Ej, to jest jakaś nowa mapka. Ja jej nie znam.
Nie, Jezu!
A mogę to zeskoczyć tam na dół i co?
Co to jest za mapka? Ja tu nie grałem nigdy. Czym ja jestem beaconem?
Ja też tutaj nie grałem.
A więc hej, cześć, witajcie, jestem Rox i...
O, Rox.
Aha.
Każdy zaczyna w innym czasie, ja w połowie pierwszej rundy.
<laughs>
Rox teraz.
Ja na samym początku. Czekaj, ja jestem beaconem.
Tak, i gramy sobie w Hide and Seek. Na serwerze...
Tak.
Jak...
<coughs> HIV MCMU.
Macie pozdrowienia wszyscy od widzów od Czesowski, który pisze do mnie na Skype'ie, bo napisałem mu, że nagrywam.
HiveMC.
Tak.
I będzie pewnie go widać na nagraniu.
Tak, więc
Zobaczysz to nagranie.
Tak.
jest to druga runda, ponieważ w pierwszej zaliczyłem mojego faila.
Ej, ta mapa jest do dupy.
Ja się schowałem.
No. Jest kijowa.
Czym jesteście?
No jestem zwycięzcą.
Jestem Bogiem.
Światem?
No nie, no jestem piecykiem, ale tu nie ma zbytnio gdzie się schować.
Invalid location to solid? Fuck off!
O Boże, gościu se na shifcie chodzi.
Wejdę se pod schody, wezmę se pod schody.
Gościu jest tutaj w tym samym pomieszczeniu co ja i se na shifcie chodzi.
No i ja pierdzielę, ja nawet nie wiem, gdzie mam iść.
Hi.
Ty się schodź, jestem tak kijową rzeczą, że sobie dryfuję po lodzie.
Postać? Czym jesteś?
Zwycięzcą.
A może inaczej, czym chciałbyś zostać? <gasps> Czemu tu mam zooma?
Prawnikiem.
Co to daje? Patrzcie, ty, patrzcie, mam zooma. Ustawiłem sobie jakoś zooma, bo coś kliknąłem. <coughs>
Jesteś zuber.
Kaszelek, przepraszam. Ej, ale weźcie, jak to wyłączyć? Ej, <gasps> patrzcie, to jest zoom. Może da się jakoś zoomować.
No, ktoś na Skype'ie pisze.
Nie wiem, co to daje, ale naprawdę.
Fuck, ja znalazłem miejsce, gdzie się mogę schować. Okej, okej.
Dobra, Bartek, powiedz, czym jesteś, no.
Zwycięzcą.
Jesteś zwycięzcą. Wiemy, że Krzysiek jest piecykiem.
Czy ta informacja jest na pewno potwierdzona?
A naprzeciwko mnie jest piecyk. Co jest, Krzysiu, naprzeciwko ciebie?
Chodzę.
Aha.
Szukam przygód i przyjaciół.
Mam mieczyk.
I ani jednego, ani drugiego nie mogę znaleźć.
Nie dziwię się.
<gasps> Jakie tu są super miejsca do chowania się.
Ale i tak ta mapa się.
Tutaj stoi jakieś gówno.
Sam się.
No, kijowa ta mapa jest.
Ja się schowałem.
No. Jest tak słaba jak...
Jak ty. <laughs> Ej, dobra, to jest ostatnia rundka, którą nagrywamy, nie?
<laughs> Nie.
Why? <laughs> Roxa to pierwsza runda.
No to u Roxa, to jest u mnie ostatnia. Ej, dobra, robię jolo, biegam sobie po mapie.
Ja też robię jolo.
U mnie jeszcze dwie będą.
Ale jestem na stateczku, więc wiecie.
Ej.
O, czekaj, to ja przyjdę do ciebie.
Mnie ten gość...
Chodź na stateczek. Chodź na stateczek, popływajmy razem w wodzie.
Popływajmy razem, ty, a da się po powietrzu popływać?
Nie.
Dobra, robię pro jolo akcję.
Gdzie jesteś? Czekaj, ja jestem na tym stateczku.
Chodź. Jesteś na którym stateczku, bo tu są dwa stateczki.
Biegam sobie i idę.
A no to ja jestem na tym po lewej od...
Na tym, co stoi bliżej? Od prawej.
W jakim stateczku?
Ja jestem na tym stateczku bliżej i biegam sobie. O, siedzę na foteliczku.
Jesteś beaconem? To jest beaconem.
Na pewno nie ja.
O, Bartek, ty jesteś tym drewnem, co se płyniesz?
Nie, jestem beaconem.
Ej, ej, ty,
O, tu biegu.
O, dobra, widzę ten statek, idę na
ty.
Jesteś kowadłem Roxu?
ten drugi.
No.
O, siema! Jeszcze tylko Bartek jest nam potrzebny i...
Chodź, idziemy Seekera zabić. Co?
Ilu jest seekerów?
Tam jest jeden na pewno.
Jeden jest. Idziemy go zabić.
Czekajcie, idę na statek. Czekajcie na mnie.
To była piękna przygoda. Kowadło i piecyk spotkali się przypadkowo, ale już wiedzieli od tego momentu, że zaprzyjaźnią się.
Ej, gdzie wy jesteście? Ja nie widzę was na tym statku.
Wróćmy po Bartka, powiedział piecyk do kowadła, lecz ono leciało prosto.
Ej, ale tu są trzy statki.
Bartek, to ty?
Gdzie?
Goni cię ktoś?
Nie.
<coughs>
Dawaj, klepiemy go.
Klepa!
Ej, ale ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
My Seekera klepiemy.
Fajnie, ale ja nie wiem, gdzie wy jesteście. Ej, czemu jest tylko jeden Seeker? LOL.
A my go klepiemy.
A ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
<laughs>
<laughs>
Co? Serio?
Lol. To była piękna przygoda kowadła i piecyka.
Chodź.
Oni wtedy znaleźli w sobie miłość i pokonali złego pana z dużą...
Ej, pływam obok waszego statku. Weźcie, zobaczcie, wchodzę teraz po drabince.
O, jesteś drewnem?
A widzisz kowadło takie? Bartek, stój, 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 stój.
Nie widzę.
Cofnij się do tych drabinek.
No.
Weź stój przy drabinkach, chodź Roxu, oblecimy dookoła.
Może o tamten chodzi, ale gdzie?
Z drugiej strony są jeszcze drabinki, chodź.
Aha. To poczekaj na mnie, żebyśmy faila nie zaliczyli.
O, ty jesteś Bartek tutaj? Nie, tutaj nie. To z drugiej strony są drabinki. Dawaj, leć prosto.
Ja jestem na statku, jestem beaconem.
To wyjdź z tego statku.
A to jakiś...
Zobacz, stoję przy drabinkach.
Przy jakich... O, już wygraliśmy.
O.
O, bej, Bartek za tobą. Zebraliśmy się.
Tak, proszę państwa, to była wspaniała historia dwóch przyjaciół.
Dobra, to ja kończę nagrywanie. Subskrybujcie Bartek Play, subskrybujcie Roxa, subskrybujcie Krzyśka i w ogóle fajnie dawajcie łapki w górę.
Ej, co to za nowy blok jest?
Yo, yo, siemanko.
Dobra, ja nie wiem, Roxu, nagrywamy jeszcze czy nie?
Tak, chodź na 44 jeszcze raz.
No to dobra, jeszcze jeden, ja będę miał najdłużej.
Ja też trzecią rundę nagram.
Dobra.
To 44 i dawajcie szybko i już.
Tak. A więc ja robię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę.
<coughs> Kaszelek.
Na którą mapkę głosujemy?
Dobra ludzie, to może inaczej. Więc tak, u mnie widzieliście już dwie rundy, mamy 15 minut, to będzie chyba wystarczająca ilość.
Nie, 10 minut jest.
U mnie jest 15, bo ja nagrywałem ten wstęp.
A, bo ty cięcia nie robiłeś.
No, ja robiłem wstęp, nie? Więc tak, ja już skończę, żeby was tu nie zanudzać. Część następną zobaczycie u Roxa, część wcześniejszą zobaczycie u Bartka. I jeżeli
A obie części to zobaczycie u Krzyśka.
chcecie, to zasubskrybujcie mój kanał, a mówiąc, że jeżeli chcecie, miałem na myśli, że na pewno chcecie. No i dobra, więc tak, zapraszam na kanał Roxa, zapraszam na kanał Bartka i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. I jak coś, to nie miałem Nodusa ani żadnych cheatów, to była tylko minimapka, więc do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. A teraz wy ładnie powiedzcie papa.
Pa, pa!
Pa, pa.